Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BerciKK i dzisiaj taki nietypowy odcinek, ponieważ będzie z Google Maps, a natomiast będzie pięć ciekawostek, ciekawych miejsc, moim zdaniem, na świecie. I pierwszym takim miejscem jest na terenie marynarki wojennej w U S A budynek na kształt swastyki. Nie wiem, jaki zamysł był budować o takim kształcie budynek, albo to jest parę budynków i na środku jakiś plac. Nie wiem, nie zobaczymy, no bo też jest... O, albo jednak zobaczymy. Tak, tu jest jakiś plac i w ogóle co to jest? Tutaj chyba nawet nie chcą nam pokazać, co jest. Czyli kolejna ciekawostka w jednym. Tego to wcześniej nie zauważyłem, że nawet nam pokazać nie chcą, co tutaj jest, chyba że tutaj nie, no wątpię, że jakieś takie... Dziwnie to wygląda. No to przechodzimy do kolejnej. W Arizonie, w U S A, znajduje się dziwny trójkąt. Nie wiem, to jest chyba jakaś droga ogrodzona czymś, tak to wygląda. Ciekawe, czy autor, którzy projektowali to, mieli na zamysł zrobienie takiego trójkątu, czy nie wiem. Nie wiem, jaki to miał, miał sens robienie, tak? No ale nie mi to oceniać, ale tak czy inaczej jest to ciekawe, że jest trójkąt tak wielki, że widać przez Google Maps. Trzecia ciekawostka znajduje się w Sydney, w Australii i polega na tym, że są trzy okręgi, ale to jeszcze nie to. Ktoś miał chyba fetysz na okręg, na okręgi, no bo tutaj jeszcze chyba gdzieś były. No pełno tutaj ogólnie jest okręgów, ale to nie to jest tą ciekawostką. Ciekawostką jest to, że jest tutaj statek porośnięty już drzewami. Ja się dziwię, że to jest chyba jakieś jezioro, czy jakaś zatoka, nie wiem. I jest to, że po prostu nie wzięli i, że tak to nazwę, nie wyłowili tego statku. I dalej tam jest już porośnięty drzewami i wszystkim. Jeszcze można tutaj dodać, że jest jakiś taki dziwny kształt, nie wiem nawet czego. Nie wiem, jak to nazwać. Jakiś taki dziwny kształt, jakby zniekształcony przez robienie zdjęć właśnie do Google Maps, przez satelitę czy coś w tym stylu. No ale okej. Okay. Przedostatnią ciekawostką jest las. No można powiedzieć, że las ułożony w kształcie gitary. Znajduje się to w Argentynie.
Już z daleka widać, że jest kształt gitary. Nie wiem, czy to ktoś sadził, tak, czy to jakiś niecelo-, jakieś niecelowe działanie. Ale widzimy, że to ciekawie wygląda. Dokładnie ktoś to zrobił, miał zaplanowane. No i przechodzimy już do ostatniej. Ostatnia ciekawostka znajduje się w Kolumbii, w stanie Ohio w U S A, gdzie jest staw w kształcie serca. Pewnie zakochani tutaj co chwilę przyjeżdżają nad ten staw, bądź co bądź kształt serca jest niecodzienny, a zwłaszcza stawu. No i to na tyle w tym odcinku. Krótki wiem, no bo to pierwszy z moich takich odcinków na temat ciekawostek. I mam nadzieję, że tak czy inaczej Wam się spodoba. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia lajka i subskrypcji, które mnie wesprze do kolejnego działania. Może jeszcze jeden nagramy, bo trochę mam tych miejsc jeszcze już znalezionych. No i widzimy się w kolejnym odcinku, jeśli oczywiście Wam się spodoba. Na razie.